Dołączyła do mnie Karolina Filipkowska. Dzień dobry, Karolina. Muszę Państwu przyznać, że w okolicach godziny 5 Karolina nagrała mi wiadomość, która brzmiała: Adolka, czy ty słyszysz, jak pięknie skrzypi ten śnieg pod nogami?
Dzień dobry.
No i rzeczywiście pięknie skrzypi w wielu regionach naszego kraju, ale też bardzo jest niebezpiecznie.
Oczywiście wygląda to bajecznie, ten krajobraz. Ja uśmiechałam się.
Jeśli siedzimy w domach.
No ale nawet jak spacerujemy z psem, ty na pewno już spacer z psem masz za sobą. Nasze czworonogi bardzo się cieszyły z tego skrzypiącego pod łapkami śniegu, ale faktycznie ostrzegamy. Jeżeli tutaj jesteśmy przy prywacie, to jeszcze wrócę do tego, co wczoraj było, czyli Ada dzwoniła do mnie z pytaniem, czy to zawiewa, czy zamiata śniegiem w twarz. No i faktycznie o tych zawiejach i zamieciach śnieżnych mówimy dość mocno, musimy uważać. Warunki drogowe są wyjątkowo trudne. Teraz przechodząc już całkiem poważnie do ostrzeżeń, w dalszym ciągu jest ich sporo, bo wieje bardzo mocno. Porywy dochodzące w tym momencie nawet do 70 km na godzinę. Najmocniej wieje w linii wybrzeża. Silnie także wiatr daje się we znaki w górach na Kasprowym. W tym momencie wieje z prędkością nawet do 100 km na godzinę. No to zobaczmy mapę i zobaczmy, jak to dokładnie będzie dziś wyglądać, bo w dalszym ciągu Polska jest na skraju dwóch układów. Układ niskiego ciśnienia z nad Rosji i układy wyżowe z nad Wysp Brytyjskich, z nad Atlantyku. To też dziś pogoda będzie wyjątkowo dynamiczna. W trakcie dnia opady gdzieniegdzie powinny zanikać, ale dostaniemy się pod wpływ kolejnego frontu atmosferycznego, który podrzuci nam chmury z północnego zachodu. W Warszawie popruszy śnieg, temperatura maksymalna do minus 3 stopni. Za naszą wschodnią granicą także mróz od minus 4 do minus 9, najchłodniej w Moskwie. Stolice Skandynawii minus 3, minus 5, w Berlinie 0, także krajobraz będzie się zabielać. Wyspy Brytyjskie 4-5 stopni, pogodnie. 4 stopnie to Paryż, także sporo pogodnego nieba. Półwysep Iberyjski z temperaturą maksymalną na poziomie 13 stopni. Tyle w Lizbonie. W naszym kraju w tym momencie zdecydowanie więcej pogodnego nieba, brak opadów to zachodnia część Polski. A taki pas chmur, który daje opady śniegu, taki wąski dość we wschodniej połowie naszego kraju. Temperatura najniższa w rejonie Zakopanego minus 8 stopni, ale już w rejonie Kołobrzegu 2 stopnie powyżej zera. W trakcie dnia opadów możemy spodziewać się praktycznie w całym kraju. W drugiej części dnia nad północno-zachodnią, zachodnią część naszego kraju nasuną się nowe chmury frontu. Do tego jeszcze silne porywy wiatru praktycznie w całej Polsce. Temperatura w Zakopanem w najcieplejszym momencie dnia to minus 8 stopni, a w Kołobrzegu do 2. Więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia.
Teraz jesteśmy Karolina Filipkowska, ale o innych miejscowościach opowiemy.
A nie! Czarny Groń.
Tak, Czarny Groń. No widzimy, kolejka działa, ale warunki takie sobie. Trzeba być naprawdę ostrożnym i I dobrym narciarzem chyba, żeby w takich warunkach się poruszać po stoku.
I dobre gogle mieć dzisiaj, bo widoczność ograniczona i tutaj nie tylko narciarze będą mieli trudne zadanie. No, oczywiście dziś wielu z nas wybierze się w podróż. Może właśnie w kierunku gór, żeby świętować nadejście nowego roku. Uważajmy, planujmy bardzo ostrożnie naszą podróż. Na pewno zarezerwujmy sobie więcej czasu. Na pewno tutaj trzeba zdjąć dzisiaj nogę z gazu. Wyjątkowo ślisko i to praktycznie w całym kraju. Aura dynamiczna tego śniegu będzie padać całkiem sporo. Początkowo opady prognozowane są we wschodniej części Polski, następnie tam jest szansa na przejaśnienia, a nowa porcja chmur z opadami mokrego śniegu lokalnie, deszczu ze śniegiem nadciągnie nad zachodnią część Polski i tam zrobi się wyjątkowo ślisko. To nie koniec złych pogodowych informacji. Mocno będzie wiał wiatr dziś, porywy nawet do 50-70 km na godzinę w górach, do 100 km na godzinę, a jutro może powiać z prędkością nawet do 120 km na godzinę i nad obszarem Polski pojawi się nowy front atmosferyczny, ale temperatura nam jutro wzrośnie. No to zobaczmy mapę i zobaczmy, jak to będzie wyglądać, bo napatrzyliśmy się na śnieg w górach, ale tego śniegu nie będzie brakować nie tylko w górach. No tam on narciarzy, snowboardzistów cieszy. Jeżeli będziemy chcieli poszukać opadów śniegu, no to jutro jeszcze sypać będzie w Kijowie minus 9 stopni, w Mińsku także sypnie śniegiem minus 10, jeszcze chłodniej w Moskwie, ale tam już bez opadów minus 11. W Warszawie zmieni się typ opadów na opady mieszane, bo temperatura już nie ujemna, a do 1 stopnia. W Berlinie także ocieplenie do 3 stopni, Wyspy Brytyjskie 4-5 stopni, Paryż z temperaturą do 4 stopni, Lizbona 14 stopni na termometrach i opady deszczu. W naszym kraju w tym momencie sypie w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego, rejon Zatoki Gdańskiej, Warmia, tam w dalszym ciągu przybywa tego śniegu i tam w tym momencie tego śniegu jest zdecydowanie najwięcej. Warszawa, Kielce, Rzeszów, w górach także pruszy śnieg. W Zakopanem temperatura w tym momencie do minus 8 stopni. Suwałki, Białystok, gdzie sporo pogodnego nieba, minus 7, w linii wybrzeża minus 2, minus 3 stopnie. W trakcie dnia właśnie nad morzem będzie najcieplej, szczególnie w rejonie Kołobrzegu do 3 stopni, w górach w Zakopanem minus 7. No i nad zachodnią część naszego kraju napłynie nowa porcja chmur z opadami, głównie śniegu, ale także mieszanymi. Jeżeli ten śnieg będzie padał, to będzie to zazwyczaj mokry opad śniegu. Noc ze zmiennym zachmurzeniem, z opadami, nawet deszczu, to zachodnia część Polski. Opady głównie śniegu to południowa część naszego kraju, a rozpogodzić się może na Podlasiu i tam największy mróz, nawet rzędu minus 13 stopni, a więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.